Rundka szósta. Lęk przed lękiem. Rundka rekreacyjna. Brew. Oddycham głęboko i spokojnie. Oddycham głęboko i spokojnie. Oddycham głęboko i spokojnie. Mój oddech jest pełny i odżywczy. Mój oddech jest pełny i ożywczy. Mój oddech jest pełny i ożywczy. Tak jak mój oddech jest pełny, tak moje życie jest pełne. Moje życie jest pełne. Moje życie jest pełne. Mam poczucie, że żyję pełnią życia. Żyję pełnią życia. Żyję pełnią życia. Czuję się zadowolona i moje potrzeby są zaspokojone. Czuję się zadowolona. Czuję się zadowolona. Czuję się zadowolona. Moje potrzeby są zaspokojone. Moje potrzeby są zaspokojone. Czuję komfort bycia. Czuję komfort bycia. Czuję komfort bycia. Czuję się błogo w ciele. Czuję się błogo w ciele. Czuję się błogo w ciele. Mój umysł jest spokojny. Mój umysł jest spokojny. Mój umysł jest spokojny. Mój umysł jest spokojny. Czuję się całkowicie komfortowo, gdy czuję spokój. Czuję się całkowicie komfortowo. Czuję spokój. Czuję się bezpiecznie, gdy czuję spokój. Czuję się bezpiecznie. Czuję spokój. Spokojne życie jest dla mnie satysfakcjonujące. Spokojne życie.
Spokój, który czuję, koi mnie i otula. Czuję spokój. Czuję spokój. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Wiem, że wszystko jest w porządku. Wiem, że wszystko jest w porządku. Czuję, że wszystko jest w porządku. Czuję, że wszystko jest w porządku. Cała moja uwaga jest tu i teraz. Moja uwaga jest tu i teraz. Bogactwo tej chwili mnie zachwyca. Chwila mnie zachwyca. Oddychając, czuję tak mocno, że jestem. Czuję, że jestem. Czuję, że jestem. To poczucie, że jestem, jest bardzo przyjemne. To jest bardzo przyjemne. Każdy oddech jest dla mnie przyjemnością. Oddech jest dla mnie przyjemnością. Każda chwila jest przyjemna. Każda chwila jest przyjemna. Każda chwila jest przyjemna. Każda chwila jest przyjemna. Czuję, że żyję i jestem bezpieczna. Czuję, że żyję. Jestem bezpieczna. Czuję, że żyję i to poczucie daje mi radość. Czuję, że żyję i jestem radosna. Mam poczucie radosnego płynięcia przez życie. Czuję się całkowicie komfortowo, gdy czuję spokój. Czuję się komfortowo. Czuję spokój. Czuję się bezpiecznie, gdy czuję spokój. Spokojne życie jest dla mnie satysfakcjonujące. Spokój, który czuję, koi mnie i otula.
Wszystko jest w porządku. Wiem, że wszystko jest w porządku. Czuję, że wszystko jest w porządku. Cała moja uwaga jest tu i teraz. Moja uwaga jest tu i teraz. Czuję, że wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Spokój, który czuję, koi mnie i otula. Wiem, że wszystko jest w porządku. Cała moja uwaga jest tu i teraz. Rundka Magdaleny Rąpalskiej. FT. Strach przed strachem. Lęk przed lękiem.